Gilus. Kurwa, jak się poiszczałeś. Uuu. YouTube. <laughs> Lecimy, kurwa. Ale się poiszczałeś, brzydalu. Ojeja. Gilus, co ty ze sobą zrobiłeś?
Gilus.
Najebany jak Bela, nie? Poiszczany, tutaj leci ci. Zobacz Gilusa! Jaka... Otwórz japę.
No? Ale go kopał.
Chrapiesz trochę. Ach.
Oglądają się, człowieku, z telefonu. Ja
Gilus sobie śpi.
Najebany. Dupy.
Bela.
O, Gilus, zobacz. Dawaj, Gilus.
Dawaj.
Zawiesiłeś się. Gilus, co ci się stało? Chcesz papierosa? Nie chcesz?
Dzięki.
Nie chcesz. Ile wypiłeś? Tak, Gilus.
Dużo wypiłeś, nie?
O chuj, da się pożygam, mnie.
Co?
Weź to wyłącz.
O co z ziomkiem chodzi?
Najebał się.
Ale śmierdzi szczochami.
Gilus, co jest z tobą? Halloween masz, nie, Gilus? Gilus! Halloween? Teleranek jak skurwysyn, nie? Ciężko. Pierdoli się spać tam. Ciachy dobre walisz, kurwa. Ja.